Witam serdecznie w kolejnym wywiadzie. Ze mną dzisiaj jest Agnieszka. Witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Powiedz nam, Agnieszko, czym się zajmujesz na co dzień?
Na co dzień jestem głównym księgowym, co prawda w takiej już nieco skurczonej, że tak powiem, firmie, bo firma dzisiaj już jest coraz mniejsza, ale pracuję tam 16 lat i 16 lat piastuję stanowisko głównego księgowego.
Wow. Super. No, powiem szczerze, że bardzo imponujący tutaj, jeżeli chodzi o staż.
Tak.
Naprawdę super. Także gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
A powiedz, skąd dowiedziałaś się o moich szkoleniach? Jak to było, że trafiłaś na mnie?
Trafiłam do Ciebie, ponieważ podpowiedziała mi koleżanka, że widziała takie super szkolenia. Potem moja siostra, która prowadzi biuro rachunkowe, mówi: słuchaj, jest dziewczyna, która, no, to jest, mówi, dziewczyna, dla której księgowość to nie coś, co trzeba mówić cały czas, opowiadać, tylko to jest pasja, pasja. I ja zaczęłam szukać. Mówię: słuchaj, a jak się nazywa? Mówi: nie wiem, nie wiem, chyba Pakto. No to od tej strony, od strony Pakto.
Mhm. Tak, tak.
No i rzeczywiście znalazłam, no i podzielam zdanie, no pasjonat, pasjonatka, o może tak.
Tak, tak, bardzo mi miło, to prawda.
<laughs>
To prawda, no po prostu jestem bardzo w tych przepisach po prostu zaangażowana. No co prawda wiadomo, że zmiany doskwierają każdemu, jeżeli chodzi o taką ilość, jaką mieliśmy ostatnio, nadal zresztą się jeszcze z tym zmagamy, no ale mimo wszystko faktycznie po prostu jeśli chodzi o podatki, no to tutaj jestem pasjonatką w tym zakresie, także bardzo mi miło. A powiedz proszę, jak oceniasz kurs samodzielnego księgowego w księgowości uproszczonej, jeżeli byśmy nadali mu taką skalę od 1 do 5?
No myślę, że 5+, dlatego że i to wcale nie jest dlatego, że chcę ci pochlebić w danym momencie, nie.
Mhm.
Ja mam bardzo duży staż. Ja nigdy, przenigdy nie spotkałam kogoś, kto zaczyna od strony podatkowej, czyli tej strony, która może zaboleć najmocniej, bo strona rachunkowa, czy przypisanie, czy to jest troszeczkę lżejszy temat, ale strona podatkowa na dzień dzisiejszy, bo wcześniej może tak nie było, ale na dzień dzisiejszy po prostu boli i to boli bardzo.
Tak, inaczej.
No, ja kogoś takiego, tak jak mówię, nie spotkałam, nawet swego czasu, ponieważ ja pracuję na księgach rachunkowych od zawsze, swego czasu zawsze biegli rewidenci mówi, no bo ty to zawsze podatki.
Mhm. Mhm.
Ja mówię tak, bo one bolą i bolą przede wszystkim kogoś, kto mi daje pracę.
Tak. To prawda.
I tak to jest. A zmiany rok 2020, 2019 już również i 2020, no początek roku
Jest mi bardzo...
2021 to są zmiany. Te zmiany liczy się już nie na palcach rąk, tylko to było w 2020 było ponad 500 zmian, z które ja uchwyciłam.
Tak.
A ile ich jest naprawdę? Nie wiem.
No, ciężko zliczyć.
Tak.
Tak, to prawda. Ja nawet zawsze co roku sobie robię swoje notatki z aktualizacji i powiem szczerze, że no jeszcze nigdy nie miałam czegoś takiego, żeby przez tak długi czas po prostu przechodzić przez te zmiany, no i opracowywać wszystko, więc tak, to był najcięższy okres dla nas wszystkich.
No na pewno tak. Co dodam? Dodam, że bardzo mi plusuje to szkolenie tym, że jest wykładane wszystko.
Mhm.
Wiadomo, że księgowi w księgowości uproszczonej nie zajmują się tylko książką przychodów i rozchodów. Tam są kadry, tam jest ZUS, w którym też jest mnóstwo teraz zmian, tam jest PFRON, tam jest jeszcze dużo, dużo innych, tam jest BDO.
Tak. Mhm.
No i tym mnie ujmujesz, bo tam jest wszystko. Tam jest taki konsensus wszystkiego. Także szkolenie bardzo, bardzo na wysokim poziomie i dla mnie bardzo potrzebne, bo to nieprawda, że jak ktoś ma tyle lat doświadczenia, co ja, bo jak mam ponad 20, tam prawie 30, <laughs> to nie znaczy, że ja coś wiem o księgowości uproszczonej w tym momencie, kiedy pracuję na księgach rachunkowych.
Bardzo mi miło. Mhm.
Nieprawda. Ja owszem, mogę doczytać, ale zawsze powtarzam każdemu, że praktyka, praktyka, bo czytanie przepisów trzeba łączyć z praktyką, no niestety.
Dokładnie, tak, tak. Wtedy to w ogóle ma jakikolwiek sens, prawda?
Tak, tak. I no tak jak ty to robisz, że jest przepis, ale ten przepis jest omówiony i to z każdej strony, gdzie VAT, no VAT, który jest najtrudniejszym podatkiem, bo wtedy, kiedy ja w początku lat 90., kiedy weszła ustawa, ja wprowadzałam w swojej firmie, nie w tej, w której pracuję teraz, tylko w spółce, ten VAT, całą reformę, całą ustawę, reformę ZUS, potem ale VAT, to był prosty podatek.
Tak. Mhm.
To nie był podatek trudny. Dziś jest bardzo trudny.
Tak.
Dla kogoś, kto zaczyna raczkować, to jest niewyobrażalnie trudny podatek.
Tak, to prawda i cieszę się bardzo, że tak mówisz właśnie w ten sposób o tym kursie, bo ja właśnie tworząc ten kurs czy inne, czy w ogóle nawet jeżeli mamy nasze spotkania w naszej społeczności na fanpage'u, to zawsze właśnie mam taką jedną myśl, żeby po prostu przedstawić to w taki jak najbardziej sposób praktyczny, ale też żeby nie zniechęcić zbyt wielu osób po prostu do tego. Bo jest wiele osób, które odkrywa tą pasję z czasem, ale najgorzej, jeżeli ją się po prostu spali na samym początku, więc taki był mój zamysł, więc jest bardzo miło.
Dokładnie. Bo przestraszyć kogoś jest bardzo łatwo.
Tak.
Powiedzieć komuś, ty tego może nie wiesz, bo to będzie bardzo, bardzo trudne. No nie, nie, tutaj jest powoli, powoli i myślę, że gro osób, przeważnie tam są panie, że gro osób się wciąga i chce więcej i więcej i więcej.
Mhm. Tak.
No chyba że ktoś chce wiedzieć wszystko naraz, tak się nie da. Tak się po prostu nie da.
Nie da się.
Trzeba raczkować, aż i myślę, że nie ma końca raczkowania, bo przepisy się zmieniają cały czas.
Tak, to prawda. To prawda. A jeżeli miałybyśmy wybrać jakiś jeden aspekt z całego tego kursu, taki najbardziej wartościowy właśnie dla Ciebie, to co by to było?
Najbardziej wartościowy dla mnie to było połączenie zapisów w książce przychodów i rozchodów z przepisami podatkowymi.
Tak.
To jest tak pięknie połączone, to jest czy z przepisami ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, czy ustawy VAT, no to jest, czy no wiadomo, rozporządzenia o prowadzeniu podatkowej książki przychodów i rozchodów. To jest, no jeżeli ktoś chce, zazębi, połączy i będzie wiedział, skąd to się bierze. Dlaczego taki zapis, a nie inny.
Tak, ja osobiście też uwielbiam w ogóle te części z tych wszystkich szkoleń, bo to się tak pięknie łączy po prostu. No i już mamy taką klamrę po prostu, wszystko jest dopięte i każdy już wie.
Dopięte, zamknięte, no właśnie, dlatego sam wydruk na koniec miesiąca i przeliczenie podatku, to jeżeli się sprawdzi, bo i bardzo mi się podoba, że u Ciebie taka ważna jest ta sprawdzalność.
Tak.
Sprawdzalność, bo czasami wynik może być dobry, a zapisy mogą być nie do końca dobrze zrobione. Podoba mi się to bardzo.
Cieszę się bardzo, jest mi bardzo miło. Naprawdę czuję się po prostu zaszczycona też i tym, że poświęciłaś swój czas teraz na ten wywiad i tym, że w ogóle jesteś na moich szkoleniach, bo to jest też dla mnie ogromną wartością. Po prostu czuję wtedy, że...
Jestem z takiej potrzeby posłuchania, bo może coś nowego dzisiaj się dowiem jeszcze, czego nie wiem. A nie mówię, że wiem wszystko. Nie, nie. Bardzo dużo uczę się od ciebie, dlatego że ty cały czas śledzisz przepisy.
Tak.
Mi na śledzenie codzienne, mam zakładkę Inforu, mam zakładkę Gofinu, widzę nowości i to jest też ważne, ale brakuje mi czasu, po prostu brakuje mi czasu, bo muszę, bo dzisiaj jest, no dzisiaj na przykład ZUS, żeby nie siedzieć w poniedziałek, bo może coś się wydarzyć ewentualnie, łącze się zablokuje, co się zdarza.
Tak. Wiem. Tak.
Są sprawozdania gusowskie, które mnie dotyczą w dużej mierze, F01 było, Z06, no jest tego mnóstwo, po prostu mnóstwo.
Mhm. Mnóstwo.
A tutaj wchodzę i mówię, może czegoś się dowiem, może coś nowego, Slim VAT, może coś więcej, <laughs> także no jest tego dużo.
Super, bardzo się cieszę.
I nie zamierzam odpuścić, bo cały czas tam jestem. Ja w ogóle bardzo dziękuję za taką propozycję, bo ten kurs na pewno przerobię jeszcze raz od deski do deski, bo nie wiem, może moja przyszłość się powinna w końcu zmienić, powinnam może troszeczkę zwolnić, inaczej coś zacząć działać.
Cieszę się.
No nie wiem, zobaczymy.
Ja też podziwiam takie podejście właśnie, że Nie szufladkujesz się na całe życie, tylko po prostu widzisz moment, że można się zmienić, gdzieś może coś, można...
Można, można.
Tak, to jest naprawdę ważne.
I nawet przygotowałam tutaj takie, nie wiem, czy Ciebie to zainteresuje, czy zainteresuje Twoich słuchaczy później, taką moją ścieżkę, całą ścieżkę, bo ta ścieżka jest bardzo podobna do Twojej ścieżki, ale troszkę trudniejsza, bo w innych czasach odbywała się, bo na przykład widzę, jak Ty cały czas idziesz po schodkach.
Mhm. Mhm. Tak.
Cały czas. No, to jest naprawdę, ja podziwiam takich ludzi, tym bardziej, że no, ty jesteś bardzo młodą osobą, także to jest niesamowite. Moja ścieżka zaczynała się, ja zupełnie kiedyś nie pomyślałam, że będę pracować w księgowości, że zwiążę się z tym na zawsze. Nie, no raczej nie.
Mhm.
Zupełnie kończyłam inną szkołę, kończyłam technikum elektroniczne, to zupełnie było coś innego w tamtych czasach. Ale los chciał, no, na rynku pracy, dzisiaj jest rynek pracownika. Kiedyś tego rynku pracownika nie było, tylko był rynek pracodawcy i żeby znaleźć pracę, to było bardzo trudno. Więc ja poszłam pracować w sekretariacie spółki Skarbu Państwa.
Mhm.
Tam dyrektor techniczny zaczął dostrzegać, że to nie moja działka, że ja tak naprawdę jestem bardzo techniczna, bardzo skrupulatna, coś tutaj trzeba robić. Więc zaczęłam rozliczać różne koszty i tak dalej. I to już zaczęło się wiązać z księgowością. Potem skończyłam w 2001 roku, skończyłam kurs samodzielnego, nie wiem, czy widzisz, samodzielnego księgowego.
Wow. Mhm.
Tak, ale to nie. I cały czas brakowało mi kierunkowego wykształcenia, więc potem skończyłam studium policealne, to jest rok 2004, czyli cały czas nie próżnuję.
Mamy? Mhm. Mhm.
Co tu dalej? O wiem, to jest chyba rzecz najważniejsza, które dzisiaj twoje dziewczyny nie muszą już tego robić. Nie mając wykształcenia do końca kierunkowego, a mogąc tylko zrobić certyfikat w Ministerstwie Finansów, musiałam zdać tam egzamin.
Tak. Mhm.
To było no, wielką sztuką. No ale udało się, udało się.
Gratuluję.
Nie było łatwo, ale udało się i to jest to jest 2005 rok, a w siódmym skończyłam kurs głównych księgowych w stowarzyszeniu.
Mhm. No to jest niesamowite.
<laughs> Także cały czas coś.
Tak.
No i skończyłam również studia wyższe. Poszłam, miał być kierunek rachunkowości otwarty, więc poszłam, studiowałam, ale kierunek, jeżeli jak doszło do końca, no to specjalności rachunkowość nie była, tylko było zarządzanie zasobami ludzkimi. No i skończyłam zarządzanie zasobami ludzkimi. Nie wiem, czy kiedyś mi się do czegoś przyda, ale rachunkowość na studiach to jest zupełnie inna rachunkowość.
Mhm.
Dlatego każdej młodej osobie mówię, studia, tak, ważna sprawa, bardzo, ale kursy, kursy, jeszcze raz kursy, dobre kursy.
Dokładnie.
Nie, tak, no i sprawdzające wiedzę, bo Ty tak fajnie to prowadzisz, mi się bardzo podoba. Ja tej wiedzy u ciebie jeszcze nie sprawdziłam, ale obiecuję, że sprawdzę. Ale bo dla siebie te dziewczyny nie muszą, czy kobiety, czy mężczyźni, nie muszą robić tego dla ciebie, dla siebie, dla siebie.
Tak, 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 to prawda.
Bo potem trzeba gdzieś się rzucić na głęboką wodę i otworzyć albo swoje biuro rachunkowe, no albo iść do kogoś pracować, no i wiadomo, że tu się dopiero zaczyna prawdziwa rachunkowość, księgowość.
Tak, tak. Największy egzamin, można powiedzieć.
Tak, życia, życia. No bo stres związany, to zależy jak ktoś podchodzi, ale dla mnie zrobienie czegoś źle, to dzisiaj już tak do tego nie podchodzę, ale kiedyś to był ogromny stres. Źle, to znaczy źle, to niepoprawnie. Jak miałam skorygować deklarację VAT, to ja to przypłacałam bezsenną nocą.
Mhm.
Teraz już to robię inaczej, już robię to, no bo tak trzeba, bo tak się zdarzyło.
Tak.
Kiedyś to było dla mnie, to była porażka. No jak ja mogłam coś zrobić źle? Ale no są tacy ludzie i myślę, że ty również pewnie do nich należysz.
Tak, właśnie miałam to powiedzieć, że dosłownie miałam tak samo na samym początku, to dla mnie to było coś strasznego. Dopiero później zauważyłam, że przecież skoro możemy coś skorygować, to znaczy, że dopuszczalny jest jakiś margines błędu, prawda? Więc, no, ale tak,
Jesteśmy tylko ludźmi i nie zawsze robimy coś przez zaniedbanie. Czasami po prostu tych interpretacji jest nawet mnóstwo, że czasami możemy pomylić się w dobrej wierze.
tak,
A za chwilę przyjdzie interpretacja i ona jest zupełnie inna.
tak, to prawda. No dokładnie, właśnie tak się zdarza. Także bardzo dziękuję Ci, że przygotowałaś taką historię właśnie swojej ścieżki zawodowej, bo to po pierwsze dla mnie jest bardzo inspirujące, ale myślę, że dla naszej społeczności również, bo widzę, że brakuje tego, że czasem każdy ma jakąś chwilę zwątpienia w swoim życiu, myśli sobie, że dużo tego wszystkiego, że może ciężko przez to przebrnąć. I właśnie myślę, też w ogóle zamysł tworzenia tych wywiadów był taki, żeby być może akurat ktoś może będzie w takiej sytuacji, żeby posłucha takiego wywiadu, zainspiruje się, podniesie się i po prostu pójdzie dalej, że naprawdę można po prostu osiągnąć bardzo dużo.
Na pewno tak. I od początku trzeba pewnie zakładać, i przynajmniej ja tak zakładam, że nie wolno mi się zatrzymać, bo jeżeli się zatrzymam, to wypadam natychmiast, brzydko powiem, z obiegu.
Mhm. Tak. Tak.
Natychmiast, natychmiast, bo potem uzupełniać wiedzę jest trudno, tym bardziej, że są bieżące obowiązki. Także jedno, co od ciebie przechwyciłam, co u ciebie mi się podoba i co wprowadziłam w życie, kalendarz. Ja zawsze obciążałam swoją głowę wszystkimi sprawami. Głowę, gdzieś pisałam na kartkach, obklejałam cały monitor.
Mhm.
Kalendarz. Kalendarz to jest to dobro zbawienne, które no, Na kursie księgowości też o nim mówisz, że przede wszystkim kalendarz.
Tak. Dokładnie. Bardzo mi miło, że o tym wspominasz również, bo ja też miałam wszystko obklejone kartkami i kiedyś sobie myślę, nie, no to jest nie sposób funkcjonować. I ciągle te kartki, mimo że były gdzieś obklejane, ja miałam w głowie to wszystko, żeby nie zapomnieć o tym, o tym, a jak wszystko przelejemy w ten kalendarz, to człowiek, mimo że są te obowiązki, to jest tak lżej, że wiem, że nie zapomnę, kalendarz po prostu otworzę i mi to przypomni.
Tak. Dokładnie, dokładnie. I ja jeszcze sprawdzam ten kalendarz na tydzień z wyprzedzeniem, czyli to też, żeby nie zostać z czymś na ostatnią chwilę, ale to mówię, to od takich młodych ludzi jak ty można się wiele nauczyć.
Tak.
Można się nauczyć, gdzie szukać przepisów, bo to też jest, o tym też bardzo, o to też mi się bardzo podoba. Jak ich szukać, gdzie szukać, gdzie te źródła są w miarę tanie do zdobycia, bo dzisiaj wiadomo, że nie każdego stać jest na Lexa, nie każdego stać jest na pełen dostęp do Gofinu.
Tak. Oczywiście. Tak.
No niestety, takie są czasy.
Dokładnie tak, to prawda i cieszę się, że to już również zostało wspomniane. Wiele osób też mi o tym mówi właśnie, a szczególnie na początku drogi, gdzie po prostu no, nie ma tylu funduszy, żeby zainwestować właśnie no, w takie źródła, o których wspomniałaś, więc cieszę się, że tutaj też to zostało wspomniane. A jeżeli miałybyśmy polecić jakiejś konkretnej grupie osób ten kurs, to kto to by był twoim zdaniem?
Konkretnej grupie osób, to są, ja zadedykowałabym ten kurs ludziom na studiach albo bezpośrednio po studiach, bo na pewno nie ma szansy, żeby wynieśli to, co ty dajesz na kursie, żeby wynieśli z toku nauczania akademickiego.
Tak.
Nie ma szans, nie ma takiej szansy.
Nie ma. Mhm.
Nie ma. No i ludziom, którzy zajmują się pełnymi księgami handlowymi, bo my naprawdę, ja się do takich zaliczam, nie wiem czy wszyscy, my naprawdę nie mamy pojęcia o prowadzeniu księgowości uproszczonej, bo sama nazwa wskazuje, że ona jest uproszczona, ale nie mówi łatwa. Ona wcale nie jest łatwa, ona jest tak samo trudna jak księgi i dobrze by było, zanim podejmiemy krok, żeby tym się zająć, no przejść przez taki kurs, bo wtedy rozjaśni nam się wszystko.
Tak.
Zupełnie inne podejście, zupełnie inaczej wygląda specyfika, wszystko jest inaczej.
I tu powiem szczerze, że każda osoba, a było bardzo dużo osób w naszej społeczności i właśnie w kursie samodzielnym księgowym księgowości uproszczonej, z właśnie pełnej księgowości tutaj przychodziło i właśnie miały to samo zdanie, co ty tutaj mówisz, więc to też dla mnie było takie odkrycie, że faktycznie wiedziałam, że tutaj nawet ja sama podchodziłam do tego, że taka uproszczona, uproszczona, <laughs> dopóki nie zaczęłam się wgryzać w temat jeszcze bardziej.
Ona, dokładnie.
Tak.
Ona wcale nie jest taka prosta, bo jest zupełnie inaczej, nawet wydatki inaczej kosztowe, inaczej księgujemy.
Tak.
Mówimy, a Metoda memoriałowa albo metoda uproszczona kasowa. No nie, no nie, to wszystko jest zupełnie inaczej niż w księgach. W księgach jest jedna metoda i nie ma cudów.
No właśnie, tak. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas.
Ja również. Bardzo się cieszę, że mogłam z Tobą spotkać się face to face.
To była...
Jest mi niezmiernie miło i podziwiam Cię od samego początku, kiedy tylko znalazłam jakąśkolwiek nutkę, kawałek treści z Tobą. No podziwiam, podziwiam cały czas.
Dziękuję bardzo w takim razie i mam nadzieję do zobaczenia na kolejnych live'ach, a w przyszłości mam nadzieję, że uda mi się zorganizować jakieś spotkanie na żywo, gdzie po prostu będę mogła poznać właśnie wszystkich na żywo, dosłownie na żywo.
A ja dziękuję Ci bardzo też, że mnie zaprosiłaś, że mi zaufałaś i na pewno kurs przerobię jeszcze raz w pełnym tego słowa znaczeniu.
Cieszę się bardzo i ja wierzę, że tak będzie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Tak będzie. <laughs> Dziękuję Ci ślicznie, pozdrawiam, do zobaczenia.
Pozdrawiam.